Miałem spółkę, która została przejęta, spółka, która była wa- warta w pewnym momencie siedemdziesiąt milionów i została przejęta poprzez, poprzez sfałszowanie moich podpisów i okazało się, że wszystkie sprawy zostały umorzone w, w, albo ze względu na niewykrycie sprawców, chociaż wiadomo, kto tą spółkę przejął, prawda? Albo w, ze względu na tak zwaną niewielką szkodliwość społeczną. Nawet okazało się, że udało się nagrać, udało nam się nagrać sędziego, który uczestniczył w jakiejś takiej rozmowie korupcyjnej. Sprawa została przekazana do, do, do między innymi do, do C B A i tam do A B W. No i umarło, została przekazana do, do prokuratury. Prokurator powiedział, że takie postępowanie nie będzie wszczęte, ponieważ, ponieważ po pierwsze sędzia ma immunitet, a po drugie to nagranie, to nagranie, ponieważ został, została M P trzy w, na stole, na stole w sali, gdzie była rozprawa sądowa i akurat podczas przerwy się tam pewne rzeczy działy, kiedy ja byłem na zewnątrz. I, i to nagranie było zrobione oczywiście bez zgody osób, które się tam nagrały. Także nie udało mi się spółki odzyskać. Mało tego, zostałem oskarżony o to, że bezprawnie zarządzałem spółką, kiedy ta spółka już została ukradziona, prawda? To, bo ja nie wiedziałem o tym, że, że już, już poszedł sfałszowany wniosek po, do, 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 do sądu. Podjąłem taką decyzję, którą ogłosiłem w, w kwietniu, zresztą nie pierwszy, bo takie osoby już były, że jeżeli po raz kolejny zostaniemy oszukani, czyli po raz kolejny zostanie, czyli zostanie zmieniona e, wbrew zasadzie lex retro non agit, czyli że prawo nie działa wstecz, umowa, ta umowa emerytalna pomiędzy mną a zusem, a to się dzieje, czyli w, bo już jest to w podpisie u prezydenta Komorowskiego, to ja w takim momencie, w tym momencie po prostu wypowiadam, wypowiadam tą umowę z zusem i będę walczył o to, żeby nie musieć płacić składek, z których nic nie będę miał i żeby nie musieć godzić się na zmianę warunków umowy, na, na, którą, na którą się nie godziłem wcześniej, prawda? Bo, bo ja wchodziłem w system emerytalny na, na określonych warunkach. On, on już był kiepski, ale teraz będzie jeszcze gorzej. I, i to jest tak naprawdę to jest otwarta furtka do kolejnych takich działań. Do, możemy nagle, zaraz może się okazać, że co roku nam zmieniają warunki systemu emerytalnego, że nam się ten wiek przedłuża i będziemy w takiej sytuacji jak pewien lotnik w, w paragrafie dwadzieścia dwa, który tylko się zbliżał do tej granicy wylatanych, wy, ilości wylatanych lotów, żeby zostać ode, odesłany do cywila. Kiedy, kiedy, kiedy się zbliżał, to jego dowództwo jakby przedłużało tą granicę i on ciągle, i on ciągle musiał, musiał pełnić tą służbę. I tutaj może się okazać, że my tak naprawdę się nigdy nie doczekamy tych emerytur, natomiast te pieniądze, które odkładamy, będą zawłaszczane przez państwo i marnowane na tych urzędników, którzy zajmują się niszczeniem przedsiębiorczości. Także uważam, że jest to ważny problem. Będziemy na pewno działać, żeby te sprawy nagłaśniać i mam nadzieję, że jak najwięcej mediów się tymi sprawami zacznie interesować, a tych urzędników, którzy po, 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 popełniają takie decyzje, które eliminują przedsiębiorców, którzy wyrzucają ludzi na bruk, tych urzędników po prostu powinno się wyrzucić na zbity pysk. Jakby sobie pogrzebał w śmietniku i wiedział dlaczego, to może by zrozumiał. Dziękuję bardzo.